Zobacz, jak szybko obliczyć, o ile procent została zmniejszona lub zwiększona dana liczba. W punkcie A szukamy, o ile procent liczba 100 została zwiększona, aby otrzymać 120. Układamy stosunek liczb 120 do 100 i przyrównujemy go do 1 plus coś. To coś jest szukanym procentem. Otrzymujemy 1 2 dziesiąte jest równe 1 plus, no ile? 2 dziesiąte. Te 2 dziesiąte zamienione na procent, czyli mnożymy przez 100, to jest nasza poprawna odpowiedź, czyli 20%. W punkcie B szukamy, o ile procent liczba 172 została zmniejszona, aby otrzymać 43. Układamy stosunek liczb 43 do 172 i przyrównujemy go do 1 odjąć to coś. I to coś jest szukanym procentem. Dzieląc 43 przez 172 otrzymuję 25 setnych. No i mam 25 setnych jest równe 1 odjąć 75 setnych, a więc szukanym procentem jest 75%. Pamiętaj o ogólnej regułce, układamy odpowiedni stosunek liczb i przyrównujemy go do 1 plus minus coś.